Witam, ja jestem Choker, a to jest Lord of the Rings Online, czyli Władca Pierścieni w sieci. Od jakiegoś czasu chciałem już zrobić film z tej gry, dlatego że jak sama nazwa Władca Pierścieni jeszcze w sieci, jest to dosyć ambitny projekt, jak dla mnie. I jak to, jak to będzie wyglądało od środka, zaraz zobaczymy. Jak widzicie, to jest początek, wybieram dopiero swoją postać. Mamy do wyboru człowieka, yy, krasnoluda, hobbita oraz elfa. Ja oczywiście będę grał człowiekiem, jakoś za-, zawsze yy, trzymałem się jednej klasy, to znaczy rasy w sumie bardziej. Był to człowiek. Okej. Możemy zostać tutaj kapitanem, Champions, Guardian, Hunter, Lore Master, Minstrel. Okej, ja myślę, że, że troszeczkę sobie będziemy czarować, także zostanę Lore Masterem. Hmm. Lore Master are the master of the crowd control. Skills that trap and keep them from fighting. Okej, może być ciekawie. Dobra, idziemy dalej. Mhm, tutaj wybieram imię dla mojego gracza. Będzie to imię związane z moim nickiem, także Choker. Jeszcze P L jakbym dodał, ale widzę, że nawet nie mogę dać dużej litery pod koniec, także to będzie bez P L. Hmm, hmm. Możemy tutaj ustawić wygląd. Włosy. Ja się długo nie będę bawił z tym wyglądem. Jedynie to może włosy i brodę z tych rzeczy bardziej. Hmm, oczy zielone, dobra, mogą być. Mąc, twarz, usta. Okej. To jakieś blizny nawet możemy sobie ustawić. Także no, mój gracz musi mieć, mój bohater musi mieć przynajmniej jedną bliznę, żeby było widać po nim, że jest zahartowany w boju. Dobra. To będzie taka blizna. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba. Może być taka. Mhm. Body type. Ok, to jest, to jest nasza budowa. No, przypakowany czarodziej. To mi się podoba. Dobra, głowę już wybraliśmy. Większość opcji mnie już nie interesuje. To znaczy jeszcze chciałbym dać mu jakąś brodę. Okej, tutaj mamy. To jest oczy zielone, dobra. Hmm, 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 hmm. Ta brodka jest całkiem fajna. Ta, podoba mi się. Dobra, przy takiej mogę pozostać. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, jak, jak będzie wyglądał początek. Tutaj wcześniej założyłem sobie jedną postać, ale nawet nie, nie wchodziłem jeszcze do gry, tylko się bawiłem po prostu. Yy, dobra, jedziemy.
Ale jak tutaj teraz to włączyć? Yy, powiem wam szczerze, że, że, że nawet nie wiem dokładnie. Aha, kliknąłem dwa razy na, na tą zakładkę i, i gra się uruchamia. No ciekawy jestem, czy, czy w grze będzie można odczuć troszeczkę klimat z Władcy Pierścieni, te, ten mroczny taki, orkowie i w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chociaż z początku gry pewnie za, za dużo, za dużo się nie dowiem.
The chance encounter with brigands upon the road leads to captivity. You awaken with the Ranger Strider before you.
Hmm, co mi tu wyskoczyło?
As he urges you to act quickly, you realize you have become involved in matters much greater than yourself.
Aha, czyli jak, jak opcję kontroli postaci. A to raczej jest... To raczej jest tak jak wszędzie. Dobra, wyłączę to. Dobra. Co ja mam tu zrobić teraz? Move camera. Tak, obracasz kamerą drugim przyciskiem myszy. To było do przewidzenia.
Enough!
No jakaś teraz się walka zaczyna. Nie wiem, czy ja mam pomóc mu, czy poradził sobie sam. Dobra. O, jakiś worek. Mogę go sobie otworzyć. Wood staff. Okej, drewniana pika jakaś. Weźmiemy sobie to, zobaczymy. Simple staff. Wood staff. Dobra. Czyli to, co znalazłem, okazuje się być trochę lepsze. No i zaopatrzyłem się w to. Dobra.
Hurry, friend. You must test your will to fight.
You should practice combat with, with Strider. Okej. Dobra, musimy teraz po prostu popróbować trochę walki. Będzie to taki trening pewnie. Yy, p, p, jak go zaatakować w ogóle? Mhm. Dobra. How we must escape. Dobra, musimy stąd uciec z tego, co tutaj zauważyłem.
Well done. Let us press on.
Dobra, mam podążać teraz za nim. No taki, powiem wam, ciekawy początek gry. Nie wiem w ogóle, czemu znalazłem się tutaj w tym więzieniu, ale... Ale jest ciekawie jak na razie. Dobra, tutaj już troszeczkę jesteśmy w plenerze, także może być jeszcze ciekawiej. Strider.
Here is where we must part ways.
No dobra, muszę zniszczyć jakiś, jakiś czterech przeciwników. Zaraz zobaczymy kogo. <clears throat> Jestem magiem, tak? Także tutaj mam takie okienka z podpisanymi przyciskami jeden, dwa, trzy. Zobaczymy, jak to się... Niestety nie trafiłem. Mhm. Tutaj teraz rzucam jakąś kulą ognia w niego, proszę. Tutaj na dole mam pasek doświadczenia. Jakieś kuraki tu latają, konie. No ładnie to wygląda, naprawdę. Gra się prezentuje graficznie też jest na, na wysokim poziomie.
Dobra, jedziemy dalej. Zostało nam jeszcze dwóch. Tam jest jeden. Zaatakujemy tą kulą ognia go. O proszę, jeden strzał i po nim. Nieźle, naprawdę nieźle. To są właśnie plusy czarodzieja. Może, może nie ma jakoś, jakoś dużo y, obrony, ale, ale w ataku zawsze się sprawdza. Y, nie trzeba machać tym mieczem, wystarczy rzucić dobre zaklęcie. Dobra. Y, zabiłem trzech, tak? Jeszcze mi został jeden. Nie wiem, gdzie on jest, chyba go przeoczyłem gdzieś. Nigdzie go tu nie widzę. Tutaj już ci leżą, martwi. No idziemy do przodu, jeszcze tam na prawo była ta krata jakaś. E, tutaj nawet mogę przejść, także o, na pewno tutaj będzie. Tak, dokładnie jest tu. E, co mogę powiedzieć o trybie walki? Nie jest on taki jak, jak na przykład w Metinie. Jest to ty-, typowy tryb walki jak w Rules of Magic. Na przykład y, po prostu klikasz myszą, plus masz do tego tutaj y, całą zakładkę z różnymi czarami, skillami i tak dalej. Podporządkowujesz sobie to do danego przycisku. Ja mam na przykład tu jeden, dwa, trzy. Y, niektórzy może nie lubią takiego trybu, ale mi taki tryb nie przeszkadza. Y, ważne, żeby, żeby gra była fajna, żeby wciągała, żeby, żeby grafika też cieszyła oko. Jak na razie to wszystko jest tutaj we Władcy Pierścieni Online. Dobra, muszę, to chyba jest Hobbit, jeżeli się nie mylę.
Good day.
Okej. Muszę zniszczyć jakiegoś zakapturzonego. Jakąś zakapturzoną postać. Co ona tutaj teraz robi? Rzuciła pochodnie gdzieś i, i, i ten budynek się zaczął palić. No ciekawie wygląda początek gry. Mało w której grze chyba tak jest. Tym bardziej, że w grze M M O. No i znowu walka. Tym razem chyba to jest troszeczkę trudniejszy przeciwnik, chociaż łatwo, łatwo mu to życie ucieka. Ale potraktujemy go jakimś czarem. O.
Następny hobbit mały? Yy, na początku myślałem, że to są dzieci, ale jak, jak wiadomo, to jest Władca Pierścieni, także małe postacie to są hobbici. Dobra, co oni ode mnie chcą? Co ja tutaj dalej muszę zrobić? Na razie nie wiem. Czy mam czekać na, na jakąś... On jest zaznaczony tutaj. Find Strider and Anvil. Muszę znaleźć te, te osoby tutaj. Dobra. Idą ze mną jak na razie ci hobbici cały czas. W ogóle teraz chyba jestem w takim... Na takiej mapie, gdzie nie ma w ogóle żadnych graczy. To jest chyba początek. Nie jest. A tam co się dzieje? Czyżby to był jeden z tych jeźdźców, którzy w filmie na Nazgulach latali? Chyba tak. Chyba to jest jeden z nich. Nie mogę się ruszyć teraz nawet. To jest chyba tak, taki filmik po prostu. Nie można tego przerwać. No i co się stanie teraz? Czyżbym zginął? Czyżbym miał zginąć teraz? Wątpię. Przepraszam was za to cięcie, ale doszedłem do wniosku, że, że nie będę nagrywał całego początku. Tam jeszcze było kilka przerywników, było wczytywanie. Dlatego, że mam tylko piętnaście minut na, na nagranie filmu. Nie mogę wrzucić dłuższego materiału. Yy, dlatego postanowiłem zrobić to cięcie i pokazać wam też przy okazji, jak wygląda ten świat już poza tym początkiem. Powiem wam szczerze, że naprawdę wygląda to wszystko pięknie tutaj. I grafika, i te drzewa, wszystko cudne to jest naprawdę. Yy, można się wciągnąć w ten świat. Jest bardzo mi- miło, sympatycznie, tak? Atmosfera jest fajna. Jak na razie nie odczuwam jakiegoś... Nie, nie odczuwam jakiegoś powiązania z filmem na przykład Władcy Pierścieni. Nie ma tutaj takich widoków, nie, nie zauważyłem jeszcze postaci z filmu, z książek. Yy, także na ten temat nic na razie nie mogę powiedzieć. Ale gra się naprawdę fajnie. Teraz tutaj zabiję sobie tego wilka. Mówiłem, nie ma to jak czarodziej. No, następna kula ognia. Wilk jest na trzecim poziomie, na pierwszym. Pierwszy awans. Powiem wam, że ciekawie wyglądało to ładnie. No co mogę powiedzieć? Z pewnością wrzucę jeszcze jakiś może filmik, może nawet dwa, jeżeli będziecie chcieli, i opowiem troszeczkę więcej o grze, jeżeli sam się za-, zaklimatyzuję. Yy, na razie, no, podoba mi się to wszystko, będę grał na pewno.
Nie grałem w żadne M M O, także mam nadzieję, że się wciągnę. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Jak już mówiłem wcześniej, jeżeli chcecie więcej filmików, wystarczy napisać w komentarzach, a, a nagram na pewno więcej. Yy, na razie.